Tu mam takie winerki, kolega mi dotyki i niektórzy nawet takie gołębie, niektórzy nie. Ten to jest wiedeński tutaj.
Ten jeden wiedeński, tak, samczyk.
I co ten wiedeński kosztuje, ten samczyk? Stówkę. A te winerki tak po do, od do.
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki mam takie, no to wszystko pójdzie. Fajne winerki po 20 zł. A są jakieś pary parzyste?
Co?
Są pary parzyste po 20 zł za sztukę. Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja. I zapraszam na relację z targów w Radomiu. No miało dzisiaj lać, pada, sprawdzałem po 12 radar pogodowy, ale nie pada, pogoda jest łaskawa, hodowcy dopisany. Także w Radomiu takie winerki można po dwie dyszki kupić pod kijek, pod tyczkę. Proszę bardzo, koroniata tak się winery prezentują. Są pary parzyste. Koledzy czytają komentarze pod filmem. Kto chce dać namiar, piszemy karteczkę i imię. Proszę podać i namiar, jak ktoś, bo takie gołębie są niektóre miłe. Ludzie się pytają, piszemy komentarze pod filmem. I czytamy również. Nagrywam gołębie kostka, mamy namiar, tu mamy widymki, nyweczek, ale nie wiem co po ile, bo skoro ciemno jest jeszcze, każdy lata coś kupić. Gołębie kostka, nagrywam cały czas, zaczynam gołębie kostka, boki są chyba parzyste, widymek, albumek. Tu jest fajny dryjerek, tam mamy czaposza czarnego, też gołębie kostka, tu jest, zaraz, co to jest, wywrotek czy to jest wyszwanc? Wywrotek, bo jest trochę gołębi, kasztan. I gołębie kostka zaczynam nagrywać.
Niebieskie dwie samiczki. Jedną kupiłem od Staśka tego, nie?
Krzyżaczek mamy takie jasne. Jaśniaczki mamy też gołębie kostka. Jasne, jasne. Rozgadałem się. Tu gołębie jasne mamy też kostka. Nie wiem co po ile. Kostek przyszedł, kostek te jasne krótkie po ile mamy? Po dwie poduszki, proszę bardzo. Po dwie poduszki takie jaśniaczki mamy kostka. Tam nie wiem, wyszwanc jest czerwony, zobaczymy. Czerwony wyszwanc ładny, czerwony, o. Ten ładniejszy dużo od tamtego, ogonek czyściutki, szeroki. I kostek dwie pół dychy.
Było to, ja poszłem wyświanczkę, a tam miono, nie? To mnie wezmę tę wyświanczkę.
Też mam jaśniaczki kostka. Kostek poszedł, ale po dwie dyszki.
Opór tego i...
Takie mam perłowe, to po ile mam te perłowe?
Po 8 dych.
8 dyszek cena wyjściowa.
Cześć.
Cześć, siema, siema, siema Paweł. Andrzeja widziałeś czy nie? Cześć.
Nie, nie widziałem go. No. On może gdzieś tam dalej stoi.
Kurczy byka. Ja te brudki mamy po ile?
Półtorej stówki para.
Półtorej stówki para, żałobniki, żałobniki, dobrze mówię?
Żałobników para jest i samiec.
I ta para po ile?
8 dych.
8 dych po 4 dyszki żałobniki mamy. Taki maściuch jest czarny, nie wiem po ile, i drugi taki biały. Nie, no nie wiadomo, no tutaj poszedł gdzieś kolega, para tych żałobników i po ile? Trzy dycha Budapeszty.
3 dychy para.
3 dychy para. Nagrywamy gołębie pana Sławka, pan Sławek udzieli mi rzeczowy konkret. Co tu mamy? Tygrysy chyba te białe, czy nie?
Tak, tygrysy od Roberta Henkla z jego adresówkami, z rodowodami, ze wszystkim para parzysta, gołębie lotowane.
Tak.
Po ile kosztują za tą parę tych tygrysów?
300 zł para.
300 zł para, niech one się tutaj pokażą w całej okazałości, tak.
Tak. To są z rodowody, wszystko są na nich.
A te pocztowe siwe, te ładne z pasami są wszystkie są fajne.
To są też wszystko gołębie z rodowodami z rozpłodu. Od Wojtersa,
Mówimy, no.
te szymry od Tadeusza Pałki, ta nakrapiana z białymi lotami, z kanibala od pana Tadeusza Szymańskiego z Ustki, biały samiec z kitla, wszystko jest, proszę bardzo, to są
Tak. Z rodowodami pan Sławek ma, zaraz pokażę tutaj rodowody. Tak. I po ile tak, panie Sławku, do?
po 150 zł sztuka.
Po 150 zł sztuka. Mam do pana Sławka namiar. Tylko piszemy w której minucie. Momencik, panie Sławku, momencik. Just a minut. To pan Sławek pokazuje rodowody, wszystko, od tych wszystko.
To są z tego niebieskiego samca Wojters oryginalny.
O. Proszę. Tak.
Tak, no to jest ten niebieski samiec 19 roku.
No.
Ta ciemna taka, ta Van He, Austriaczka na dole tu z 21 roku.
No. O.
No i tu są rodowody. No, tak, wszystko.
Wszystko pan Sławek ma rodowody po 150 zł. Mam do pana Sławka namiar, żeby tutaj nie przedłużać.
No mam dużo, 200 gołębi, ja już mam.
To też pana Sławka tutaj białe pocztowe.
Tak.
No, panie Sławku.
Białe pocztowe, no to są gołębie, takie gołębie do lotowania, nie na pokaz. To są delbary, simusy i ludoklasensy te na glazer oczach.
O, ten chyba na glazerze jest tutaj, tak?
Tak, tak, tak. A pół na pół jest tak, bo mam dużo.
Pół na pół.
A i te białe delbary na ciemnych oczach.
I po ile, panie Sławku?
Od 50 do 100 zł.
<coughs> 50 do 100 zł.
Tak.
Mamy do pana Sławka namiar. Cena też z panem Sławkiem można to uzgadniać.
Tak, no to mówię, ja mam dużo tych białych.
To są tegoroczne, panie Sławku, są pary, czy te?
Są i tegoroczne, i dwuletnie, i trzechletnie.
I 3 lata. Tu mam takie wiedeńskie. Od do tutaj, tak?
150, 120.
Od stówki do 150 bym tak kolega powiedział, że tutaj za bardzo. Od 100 do 150 mamy fajne wiedeńskie. Mamy takie też perłowe. Winery to nie wiem po ile co. Wyszwanczyk siwy, wyszwanczyk koroniaty. Taki bardzo kolego. Ciemne takie mamy. I te ciemne po ile tak te ciemne?
A to po 5 zł.
Po 5 zł. Proszę bardzo. Po 5 zł możemy w Radomiu nakupić ciemny. Zapraszamy do Radomia. Też przy sobocie takie kurki. I po ile tutaj mamy? 50 zł to są wandamki chyba, nie? Te czarne, tak? Wandamki. 50, też biała wandamka, po 50 zł za sztukę. Proszę bardzo, fajna karpiateczka na białym ogonie. Po ile tutaj? Tak mamy od do 20 zł.
Dwie dychy.
Ceny też do uzgodnienia. Tiplerek. Znaczy to jest tipler, patrz. No powiedziałbym, że to myślałem, że się pomyliłem, że czepelek, a to tiplerek. Po 20 zł cena do uzgodnienia. Żółte mulemansy, w parze te mulemansy, bardzo ładny kolor. Para parzysta. I ile te mulemansiki?
7 dyszek.
7 dyszek cena wyjściowa, to jasno po ile?
Po dych.
Po dychu, a ten bok? Co to jest ten bok?
Sam 3 dyszki.
Kosztuje? 3 dyszki.
Dzisiaj jest bardzo duży targ, miało padać. Sprawdzałem radar pogodowy po 12. Przyjechałem, miało lać, ale pogoda jest i hodowcy też dopisali. Mówię, najlepszy handel, mówię, to w sobotę to trzeba dobrze z rana piąta, pół do szóstej. To już jest, mówię, niektórzy mają puste klatki. Czwarta, kolega mówi, że o czwartej. O której przyjechałeś? O czwartej kolega już. Są spancerki, sroczki inaczej. I po ile one te czarne?
50 zł par.
50 zł para jest tylko, proszę bardzo. A drierek?
15 zł.
15 zł. A tamte winery? Po ile?
8 dych parka, parzysta.
Poczekaj. Kurde, dobra. Momencik. 8 dyszek te winery parzyste, proszę zobaczyć, jak się prezentują. I rumunek ten żółty mówisz, tak? I rumunek żółty, co to jest?
A to młody.
Młode, nie wiadomo co. Pana Witka nagrywamy. Pani Witko, te pocztowe, po ile mamy namiar do kolegi? Po ile te pocztowe?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki pana Witka. Tutaj mamy, tutaj wyszwance widzę, co tu mamy. Jeszcze.
Zaraz tylko.
Poczekaj, otworzymy. To pana Witka nagrywamy, mamy namiar po 30 zł. Widzę wyszwan czerwony, widzę tiplerek. Czaposzek siwy, co czaposzów ciężko jest siwych.
Tak jest.
Albumek po 30 zł cena tutaj jest do uzgodnienia, do dogadania. Musi być zmiany.
Tak jest.
Te tiplery żółte, fajne, ładne kolory, po dwie dyszki.
Tak, po dwie dyszki sztuka.
To wszystko po dwie dyszki, tak? Widymki, 5 dych para.
Widemki 5 dych parka.
To były po dwie dyszki. Pana Witka nagrywaliśmy.
Nymek egipski 3 dyszki.
O, nymek egipski, 3 dyszki, a tutaj widać.
Krymeczek 3 dyszki.
Pana Witka nagrywaliśmy, mamy namiar do kolegi. To pana Witka po 4 dyszki, a są pani Witko jakieś w parach?
Są w parach, i tak luźne.
Są pary parzyste, różne, 4 dychy za sztukę, tak?
4 dyszki, tak, tak. Cena do uzgodnienia.
4 dychy za sztukę, cena do uzgodnienia pana Witka, jest namiar, są i pary parzyste. Cena jest do uzgodnienia pana Witka. Wszyscy wspólnie razem promujemy nasze hobby i naszą pasję. Po 4 dyszki, targ w Radomiu w każdą sobotę miesiąca. Bez względu na święto i bez względu na czerwoną kartkę w kalendarzu, kto przyjdzie, ten jest na targu. I wjazd powinien być jak do tej pory to było bezpłatne, bo to jest giełda, każdy musi wjechać, do tej pory tak było. Takie jaśniaczki pod kijek, proszę bardzo, te jaśniaczki, po ile te jasne? Kolega poszedł akurat, bo to akurat nie był właściciel gołębi. Nie wiem ile po ile, co mam dzisiaj sporo jasnych, duży wybór. Od dyszki nawet były tam do stówki. Też nie wiem po ile. Mamy też króliki. Te króliki po ile? Nie wiem.
Trzy dychy.
Po 3 dychy. Samce i samiczki, tak?
Tak jest.
Zapraszam do Radomia. W sobotę też koledzy przyłożą króliki. Można coś tam kupić dla siebie. Na działkę. Takie widynki czarne.
Dzień ogienia, tylko to nie wiem, co?
Tygrysy. Sławko nagrywamy. Ten ciemny Sławek co kosztuje?
Samczyk.
No ten ciemny.
Murzyn 10 zł.
No. 10 zł, ale czyściutki ogonek, proszę bardzo, bardzo fajny. I tutaj na białym ogonie jasne.
To jest wylot.
Tak, co kosztuje?
50.
50 zł.
Masz kolegi Sławka pasiaki, tu masz parze jakieś tutaj, bo ten to samczyk polewa.
To są wszystkie samce.
Wszystkie samczyki Sławka mamy namiar. Po ile, Sławek?
Cztery stówki.
Półtorej stówki za sztukę? Proszę bardzo. Półtorej stówki za sztukę, to co mamy do Sławka namiar.
Ten jeden jest tańszy.
Ten jeden. Dobra, Sławek, nie kurczę, bo wyskoczył półtorej stówki, później mi każesz płacić. Nic nie ruszamy. Ale proszę zobaczyć, żylety takie. Dobra, dobra. Tu mamy pasiaczki Sławka, mamy namiar po półtorej stówki. Ach, kurczę. Sławek nic, kurczę, nie ruszaj. Proszę bardzo, jak się prezentują. Po półtorej stówki gołębie Sławka.
Niech się daje co chce.
Rekreacyjny.
Po półtorej stówki, ale też Sławek tak do uzgodnienia cena jeszcze jest, tak?
Coś tam się opuści.
Coś tam Sławek mówi opuści.
Stówę opuści za 5 sprzedał.
<laughs> Sekundkę, dobra? Poczekaj minutkę.
Nie.
Sekundę, poczekaj tylko.
Nie. Andrzeju, nie.
Dobra, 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 już. Ciebie nie, dobra, dobra, poczekajcie, sekundkę tylko. Dobra, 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 jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Nic nie ruszamy. Tu, odwróć główkę troszeczkę. Rabat. <laughs> Tu pana Adama nagrywamy. Panie Adamie, można chwilę? Te sroczki po ile tutaj?
Po 5 dych sztuka.
Po 5 sztuka. Pana Adama nagrywamy te sroczki. Mamy namiar po 50 zł za sztukę. Nie wiem, czy jest jakaś para, czy nie. Pana Adama gołębie. Tu jest Blajwiner, sroczka, nie wiem, pana Adama też. Pana Adama wywrotki mamy namiar też. Nie wiem, czy są w parze, bo pan Adam zajęty jest w tej chwili.
Parę, ale kurwa.
Pana Adama wywrotki. Chyba para parzysta, ale nie wiem po ile. Ile co kosztuje. Mam pana Adama króliki. Panie Adamie, ten pierwszy to co to jest samczyk? Co to jest? Co kosztuje? Tu młody pana Adama tutaj króliki. Samce i samiczki po 35 zł.
Tak jest.
Mamy tu do kolegi namiar.
Do negocjacji, jak wszystkie po 3 dychy.
Jak wszystkie pana mówi, że po 3 dychy.
O, teraz pan tego worek.
Zapraszam do Radomia, można kogucików kupić. I po ile te koguciki?
Po 50.
A tutaj? Kurki czy koguciki też, tak?
Ten 60, a te 50. To nie kurki, tylko koguty.
50. Koguty, bo ciemno jest, ja tylko się pytam. Wszystkie koguciki po 50 zł. Zakonniczek, co ten zakonniczek żółty kosztuje?
Nie wiem, to chłopak poszedł.
Nie ma kolegi tutaj. Poszedł, to mamy nyweczki takie siwe. Jest serek też fajny. Budapeszty. O, teraz się przyświeciłem. Budapesztu para koroniatych.
To po ile te klatce masz tutaj odda?
Po dwie dychy wszystko.
Po dwie dyszki. Jasne są, widzę. I krzyżaczek po dwie dyszki. Można wybrać. I żółte Budapeszty? Nie, żółty tak. Żółte łapciate. Łapciate chyba droższe te Budapeszty, nie? Kolega po dwie dychy mówi.
Którego?
Pokaż tego, nie, tego starszego, co do mnie
Tak jaśniaczki, pod kijek po ile?
20 zł.
Po 20 zł. Mamy gdzieś dzisiaj dużo w Radomiu po dwie dyszki. Tu też są po dwie dyszki. Tu są po dyszku, proszę bardzo, momencik, zaraz nagram. Te po dwie dyszki, proszę zobaczyć, jakie podtyka mamy dzisiaj dużo jasnek. Do ganiania, mówię, radar pogodowy sprawdzałem, miało padać, ale nie pada i bardzo dobrze. Że jak co chcesz przyjechać do Radomia, kupić podtykę gołębi, także zapraszam do Radomia. Wywrotek też, tak, dwie dyszki czy więcej? Więcej, wywrotek to ile kosztuje? 5 dych, właśnie mówię, że więcej. Samiczka fajna, widzę, łapcie czerwone. 50 zł, a te jakie jaśniaczki pod kijek po 20 zł. I to białe wszystko. Tu kolega ma te po 10 zł i to też jasne są, proszę bardzo, białogonka. I jasne, takie białe są widać, że gołębie są białe, nie są ciemne. Wyśwant widzę jest taki, skarpetki tylko ma po 10 zł. No tylko ma mały felerek, że skarpetki ma ten wyśwant, też dziób widzę. No nie taki zły. I oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja, zobaczcie, co hodowcy proponują na targi w Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu, Przytyku. I ja tam będę został suba z dzwonkiem, ci nic nie ominęło. I wszystkim życzę udanego, miłego, dobrego weekendu. Pozdrawiam, hejka. I subskrybuj kanał Lotowanie Andrzeja. Bociany po ile za sztukę?
Ale w domu, tak?
70 zł para.
70 zł para. Ten czepel to jest?
Dwa parzyste są.
Parzyste czepelki po ile?
30 zł para.
30 zł para. Proszę bardzo, takie ciemne mamy poduszki, ale takie byszczaki, kurde, czarne. Po 10 zł.